Dzień dobry. Ostatnio spoglądałem na rynek aut używanych. Oprócz oczywiście aut typu S U V, które aktualnie cieszą się największym zainteresowaniem, na rynku wtórnym bardzo dużo osób poszukuje ciekawych limuzyn. Dlatego też postanowiłem przygotować materiał o pięciu ciekawych autach z tego segmentu, które kupicie za około trzydzieści tysięcy złotych. Pamiętajcie proszę również, że zakup auta z wyższego segmentu zawsze wiąże się z większym wydatkiem, zarówno początkowym związanym z kosztami zakupu, jak również późniejszą eksploatacją. Tyczy się to głównie aut starszych, które lata świetności mają za sobą i zaczynają im doskwierać problemy natury technicznej. Mimo to za około trzydzieści tysięcy jesteście w stanie znaleźć ciekawe propozycje. Zapraszam w takim razie do obejrzenia materiału i pamiętajcie proszę o subskrypcji kanału. Pierwszą propozycją jest Volvo S osiemdziesiąt drugiej generacji. Za kwotę trzydziestu tysięcy złotych kupicie auto z dwa tysiące dziewiątego roku z silnikiem wysokoprężnym o pojemności dwóch litrów i mocy stu trzydziestu sześciu koni. S osiemdziesiąt jest modelem segmentu E, który powstał na płycie podłogowej stworzonej przez Forda. Platforma o oznaczeniu E U C D posłużyła wcześniej do budowy między innymi takich modeli jak Mondeo, S-Max czy Galaxy. W roku dwa tysiące dziewiątym limuzyna przeszła pierwszy, a w roku dwa tysiące jedenastym drugi lifting. Historia sedana Volvo trwała dekadę. W tym czasie samochód był produkowany w Szwecji, Malezji i Chinach. Nadwozie używanego Volvo łączy niezwykle charakterystyczne dla szwedzkich samochodów z początku nowego milenium przetłoczenia z mimo wszystko ogromną dawką prostych linii. Sytuacji nie poprawia fakt, że twórcy designu szwedzkiego auta poszli drogą oszczędności. Stworzyli bowiem karoserię, która w dużej mierze jest wyłącznie rozwinięciem koncepcji zaprezentowanej przez poprzednika. Wyraźnie brakuje tu nowatorstwa. Design auta z całą pewnością nie porywa i nie rzuca się w oczy, co dla niektórych może być nawet zaletą. Auto wygląda jednak według mnie bardzo ciekawie i naprawdę może się podobać. Jeśli chodzi o wnętrze, wszystko jest poprawne. Poprawna ergonomia, poprawna jakość materiałów i poprawna prostota. Przepełnione gracją wnętrze jest potwierdzeniem maksymy mówiącej, iż w prostocie drzemie prawdziwe piękno. Myśl ta najbardziej klarownie odnosi się do tego, czym cieszy się opisywany model. W projekcie przede wszystkim użyto wysokojakościowych materiałów, co więcej, wszystkie elementy zostały wykonane z niesamowitą dbałością. Gustowna, jasna kolorystyka nadaje autu po prostu magnetyzmu.
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, S osiemdziesiąt może się naprawdę pochwalić. Samochód mógł zostać opcjonalnie wyposażony między innymi w system Collision Mitigation Support. Układ rozpoznawał przeszkody z przodu pojazdu i po bokach, między innymi za sprawą dwóch kamer, oraz był w stanie w pełni samodzielnie zatrzymać auto w razie wykrycia zagrożenia. Asystent hamowania to jednak nie koniec. Opcją Volvo był również na przykład system monitorowania marłego pola. I to wszystko w roku dwa tysiące szóstym. Jeśli chodzi o silniki, paleta jest niezwykle obszerna. Składa się na nią w sumie osiemnaście wersji napędowych, z czego dziesięć czerpie napęd z jednostki benzynowej. W ofercie znajdują się silniki cztero-, pięcio-, sześcio- i ośmiocylindrowe. Nie brakuje zarówno modeli wolnossących, jak i tych doładowanych. Ja ze swojej strony polecam dwulitrowego diesla o mocy stu trzydziestu sześciu koni. To konstrukcja koncernu P S A. Sprawdzona, trwała i oszczędna. Próżno tutaj jednak szukać sportowych emocji. Moc auta przekłada się oczywiście na jego osiągi. Nie będzie zatem zaskoczeniem kwestia przyspieszenia. Volvo potrzebuje jedenastu sekund, aby rozpędzić się do stu kilometrów na godzinę. Niestety nie jest to szczególny wyczyn, aczkolwiek wynik ten nie jest też naganny. Prędkość maksymalna wynosi dwieście kilometrów na godzinę. Zaletą tego silnika jest naturalnie spalanie. Zaskakująco pozytywny rezultat ucieszy niejednego zainteresowanego tym modelem. S osiemdziesiąt w mieście potrzebuje jedynie siedem przecinek osiem litra na każde sto kilometrów, na trasie wystarcza mu nieco ponad pięć litrów, natomiast w cyklu mieszanym zadowoli się siedmioma litrami oleju napędowego. Podsumowując, S osiemdziesiąt to idealny wybór dla osób szukających szczególnych udogodnień za niezbyt wysoką cenę. Aby stać się posiadaczem niezawodnego Volvo, wystarczy kwota trzydziestu tysięcy na zadbany egzemplarz. I to jest chyba najbardziej zadowalające. Za tak niską cenę otrzymamy prestiżową, majestatyczną limuzynę. Ponadto wyposażona ona będzie w niezwykle funkcjonalne urządzenia, systemy i rozwiązania. Usatysfakcjonowani będziemy również eksploatacją i doskonałym komfortem. Volvo S osiemdziesiąt sprosta wymaganiom najbardziej wybrednych klientów. Drugą propozycją jest Skoda Superb drugiej generacji. Za trzydzieści tysięcy kupicie auto z dwa tysiące dziesiątego roku, wyposażone w motor dwulitrowy T D I o mocy stu siedemdziesięciu koni z zasilaniem Common Rail. Skoda Superb dwa to ciekawa propozycja dla tych, którzy szukają stosunkowo młodego, przestronnego, dobrze wyposażonego auta oferującego przyzwoite osiągi za rozsądne pieniądze. Skoda Superb drugiej generacji pojawiła się na rynku w dwa tysiące ósmym roku, na początku jako liftback. Rok później do oferty dołączyła rodzinna odmiana kombi.
Za trzydzieści tysięcy kupicie auto jeszcze sprzed liftingu, którego design ma charakterystyczne cechy dobrze znane również z innych modelu marki produkowanych w podobnym okresie, takich jak oczywiście Yeti, Octavia drugiej generacji czy Fabia również drugiej generacji. Najbardziej wyróżniające się cechy czeskiego auta to masywna atrapa chłodnicy i tylne lampy z powierzchnią świecącą o wzorze litery C. Skoda Superb pierwszej generacji wyglądała jak wyrośnięty Passat i mimo że nie była złym autem, przegrywała w porównaniu z prestiżowymi rywalami klasy wyższej. Druga generacja modelu wydoroślała. Znacznie lepiej wygląda, jest bardziej dopracowana, ma dużo nowoczesnej techniki i kilka sprytnych rozwiązań. Owszem, nadal brakuje jej prestiżu i często jest uważana za limuzynę dla Kowalskiego, mimo to flagowy model Skody ma też asy w rękawie. Druga generacja Superba występuje nie w jednej odmianie nadwoziowej, lecz w dwóch – kombi oraz liftback i sedan jednocześnie. Tak, to nie pomyłka. W limuzynie wykorzystano sprytny sposób dostępu do przestrzeni bagażowej. Można podnieść albo samą klapę bagażnika, wówczas mamy sedan, albo klapę razem z tylną szybą i wówczas mamy liftbacka. Jak jest z trwałością tego rozwiązania? Całkiem nieźle, choć znane są przypadki awarii. Najczęściej są związane z przecieraniem się wiązki przewodów między klapą a szybą. Podczas zakupu warto więc sprawdzić, czy wszystko działa jak należy. Jeśli chodzi o sam środek, pod niemal pięciometrową karoserią Superba kryje się przestronne wnętrze, którego projekt ma przekonywać kierowcę o tym, że siedzi w aucie z wyższej półki. Trudno się na to nabrać, ale szczególnie na tle poprzednika Superb drugiej generacji całościowo wygląda naprawdę bardzo dobrze. Można tutaj liczyć na niezłe wykończenie, wygodne fotele i dobre wyposażenie wielu aut. Już standard obejmował komplet airbagów, łącznie z poduszką kolanową kierowcy, E S P, czujniki parkowania, klimatyzację manualną, elektrykę szyb i lusterek oraz radio C D. Do tego w ofertach rynkowych rzuca się w oczy to, że większość aut ma biksenony, alufelgi, tempomat i klimatyzację automatyczną. Nie brakuje również egzemplarzy z wielofunkcyjną kierownicą, podgrzewanymi fotelami czy skórzaną tapicerką. Bogate wyposażenie i przestronne wnętrze to bardzo mocne punkty modelu, ale największym atutem są ogromne bagażniki. I tutaj nie przesadzam. Kufer w limuzynie ma pojemność pięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąca sześciuset siedemdziesięciu litrów, a w kombi sześćset trzydzieści trzy do tysiąca ośmiuset sześćdziesięciu pięciu litrów. Przetransportowanie wakacyjnego bagażu czterech pasażerów nie stanowi więc żadnego problemu. Tym bardziej, że bagażnik na przykład wersji kombi jest ustawny i porządnie wykończony. Jeśli chodzi o silnik, jak już wcześniej wspomniałem, polecam motor dwulitrowy T D I o mocy stu siedemdziesięciu koni. Nowy poprawiony silnik zagościł w Superbie od lutego dwa tysiące dziesiątego roku. Mamy do wyboru dwa warianty mocy, sto czterdzieści lub sto siedemdziesiąt koni. Motor dwulitrowy T D I z zasilaniem Common Rail to znacznie trwalsza konstrukcja od silnika zasilanego pompowtryskiwaczami.
Podsumowując, czy Superb drugiej generacji należy do aut, którym można ufać? Uważam, że tak, ale na pewno nie bezgranicznie. Bez wątpienia to ogromny samochód za rozsądne pieniądze. Jego walory użytkowe robią wrażenie. Pamiętajcie jednak, że w modelu tym zastosowano dużo nowoczesnej techniki, która z jednej strony podnosi jego atrakcyjność, ale z drugiej strony negatywnie wpływa na trwałość i koszty eksploatacji. Jednak gdy wybierzecie auto z silnikiem dwulitrowym T D I i zasilaniem Common Rail, będziecie cieszyć się z bezawaryjnej eksploatacji. Trzecią propozycją jest Toyota Camry szóstej generacji. Za trzydzieści tysięcy złotych auto kupicie z roku dwa tysiące ósmego, wyposażone w benzynowy motor dwa cztery o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni, nadający się do instalacji gazowej. Historia Camry sięga tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Samochód ma grono wiernych użytkowników, którzy chwalą przede wszystkim wysoki komfort jazdy, dużą ilość miejsca wewnątrz oraz bezawaryjność. W przypadku tego modelu o typowych usterkach trudno mówić. Właściciel Camry rzadko kiedy pojawia się w warsztacie. Narzekania dotyczą jedynie drobnych niedomagań elektryki, na przykład czujniki A B S u czy przepalające się żarówki. W zawieszeniu najczęściej doglądać trzeba łączników stabilizatorów czy tulei metalowo-gumowych. Starannie narysowana Toyota, rywalizująca między innymi z Nissanem Altimą, nie zachwyca prezencją. Ot kolejny przeciętny sedan z rodzinnymi aspiracjami w genach. Jednak w polskich realiach szczęśliwy i dumny właściciel będzie wręcz zachwycony majestatyczną sylwetką, delikatnymi owłościami nadwozia i sowitym wyposażeniem. Wnętrze opisywanego dostojnika zza wielkiej wody zachwyci tylko zagorzałego miłośnika azjatyckiej i amerykańskiej staranności i precyzji wykonania. Pozostali poczują pewien niedosyt, zwłaszcza po inspekcji tworzyw sztucznych. Deska rozdzielcza ozdobiona plastikową imitacją drewna przedstawia typową estetykę japońskiego producenta. Zupełnie bez polotu, lecz ergonomicznie. Obsługę systemów pokładowych w postaci automatycznej klimatyzacji, radia C D oraz komputera pokładowego pojmie każdy Jankes. Bogatsze odmiany mogą się pochwalić jeszcze skórzaną tapicerką. O ile jakość zastosowanych materiałów jest doskonałym tematem na wielogodzinną dyskusję, o tyle kwestię przestrzeni projektanci załatwili wręcz idealnie. Z przodu każdy znajdzie odpowiednią pozycję do defiladowej jazdy przez całą Polskę. Tylna kanapa rzecz jasna skrojona została dla dwójki podróżnych, zapewniając im ogrom miejsca na nogi i głowę. Nie ma się co dziwić takowej kubaturze wnętrza. Jeśli chodzi o silnik, polecam wolno ssącą odmianę dwa cztery o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni. Według amerykańskich założeń samochód powinien przejechać około dwieście tysięcy mil, czyli trzysta tysięcy kilometrów bez poważnych awarii. Camry jest skonstruowana tak, aby nie tylko osiągnąć, ale i znacznie przekroczyć ten próg. Nie ma w tym aucie skomplikowanych i delikatnych rozwiązań, piezoelektrycznych wtryskiwaczy czy turbosprężarek.
Jeśli regularnie wymienia się olej, silniki jeżdżą i jeżdżą, podobnie jak skrzynie automatyczne. Źle jednak znoszą one próby sportowej jazdy. Ale przecież Camry nie jest do tego stworzona. Istotnych usterek Camry właściwie brak. Niektóre egzemplarze dwa cztery cierpią na wycieki z pompy płynu chłodzącego. Zdarzały się też przypadki sporego zużycia oleju. Podsumowując, Toyota Camry w udany sposób łączy amerykański styl z japońską szkołą budowy samochodów. Niezależnie od wybranej wersji silnikowej, o trwałość nie możemy się martwić. Wedle zamierzeń producenta jest, jak już wspomniałem, jednostki napędowe muszą bezawaryjnie przekroczyć trzysta tysięcy kilometrów. Jeżeli szukacie nietuzinkowej limuzyny, polecam naprawdę Toyota Camry szóstej generacji. Czwartą propozycją jest Audi A sześć oznaczone jako C sześć. Auto za trzydzieści tysięcy kupicie z dwa tysiące dziewiątego roku, wyposażone w silnik diesla o pojemności dwóch litrów i mocy stu trzydziestu sześciu koni. Będzie to już silnik z zasilaniem Common Rail i pozbawiony wad poprzednika. Pamiętajcie proszę, że trzydzieści tysięcy złotych to absolutne minimum, aby zakupić takie Audi w dobrym stanie. Gdy jednak do tej kwoty dołożycie około trzy cztery tysiące złotych, wyszukanie auta w dobrym stanie nie będzie już problemem. Opisywanej wersji modelu Audi A sześć nie trzeba zbytnio obszernie przedstawiać. Czekając na zielone światło na ruchliwej ulicy, z pewnością dostrzeżemy co najmniej jeden egzemplarz. Auto prezentuje się bardzo elegancko, wręcz dostojnie. Karoseria sprawia wrażenie wytrzymałej, a pokaźnych rozmiarów grill dodaje autu muskularności. Długość auta wynosi niebagatelne czterysta dziewięćdziesiąt trzy centymetry, co przekłada się na dużą ilość miejsca we wnętrzu. Jeśli chodzi o silnik, motor dwa litry T D I o mocy stu trzydziestu sześciu koni z oznaczeniem C A G B wszedł do produkcji w dwa tysiące siódmym roku. Jednostka przeszła szereg modernizacji, które miały wyeliminować dużą awaryjność tej odmiany silnika z pierwszych lat produkcji. Największą zmianą było zastosowanie wtrysku Common Rail, który zastąpił wysłużone pompowtryskiwacze. Poza wyeliminowaniem wadliwych elementów, celem było zastosowanie wtrysku bezpośredniego, który był dostępny od lat w konkurencyjnych firmach. Przez te zmiany silnik stał się cichszy i wyeliminowano tradycyjny klekot, przez co poprawiono kulturę pracy jednostki. Silnik został wyposażony w układ wtryskowy Common Rail firmy Bosch z wtryskami piezoelektrycznymi. Minusem jest brak możliwości ich regeneracji. Modele po dwa tysiące siódmym roku w większości występowały z problematycznym filtrem cząsteczek stałych. W trakcie użytkowania należy stosować się do zaleceń producenta, używając odpowiedni rodzaj oleju niskopopiołowego. Pamiętać o jego terminowej wymianie, unikać paliwa kiepskiej jakości. To pozwoli uniknąć problemów z układem wtryskowym oraz z problemem z D P F-em. Poza tymi mankamentami użytkownicy chwalą sobie silnik za dobrą dynamikę, wysoką kulturę pracy, jak również niskie spalanie. Dodatkowym atutem jednostki jest jego popularność, przez co serwis oraz części są ogólnodostępne.
Jeśli chodzi o wnętrze, wspomnieć należy o bardzo wysokiej jakości materiałów, które posłużyły do jego wykończenia. Nawet w egzemplarzach pochodzących z początka produkcji nie widać szczególnych oznak zmęczenia. Każdy element został wykonany z należytą starannością. Deska rozdzielcza została zaprojektowana w ciekawy sposób. Mianowicie jej część centralna stanowi jedność z zegarami. Górna część jest lekko pochylona w stronę kierowcy. Miejsce zarówno z przodu, jak i z tyłu jest pod dostatkiem. Z tyłu, o ile nie będą to osoby ponadgabarytowe, w miarę wygodnie zasiądą trzy dorosłe osoby, korzystając przy tym z indywidualnego nawiewu. Bagażnik wersji sedan mieści pokaźne pięćset pięćdziesiąt litrów, zachowując przy tym regularne kształty. Wersja kombi, tradycyjnie nazwana przez Audi Avant, mieści od pięciuset sześćdziesięciu pięciu litrów do ponad tysiąc sześćset litrów przy złożonych oparciach tylnej kanapy. Podsumowując, używane Audi A sześć generacji C sześć jest autem na wskroś nowoczesnym. Dla jednych jest to zaleta, dla innych wada. Auto jest bardzo komfortowe, a większość egzemplarzy fantastycznie wyposażona. Jeśli zależy nam na oszczędnej wersji i jesteśmy zdecydowani na mniejszego diesla, wybierzmy koniecznie silnik dwulitrowy T D I, zasilany już systemem Common Rail. Silnik trzylitrowy T D I, choć potrafi oczarować kulturą pracy oraz osiągami, jest kosztowny w eksploatacji. Warto zwrócić uwagę na realne przebiegi. Na portalach ogłoszeniowych zdecydowana większość oferowanych aut ma przebiegi rzędu dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Niestety większość z tych deklaracji nijak ma się do prawdy. Auta często pokonały trzysta pięćdziesiąt do pięćset tysięcy kilometrów, co znacznie zwiększa ryzyko kosztownych napraw. Dla poszukujących alternatywy dla silników diesla ciekawą propozycją jest silnik benzynowy dwa cztery. Jest dosyć trwały, a po założeniu instalacji L P G staje się równie ekonomiczny co wersje wysokoprężne. A w przypadku dłuższej eksploatacji koszty obsługi będą znacznie mniejsze. Kupując używane Audi A sześć warto kierować się zdrowym rozsądkiem. Przed zakupem obowiązkowo należy zabrać auto do wyspecjalizowanego serwisu bądź A S O w celu przeprowadzenia dokładnej diagnostyki. Tylko w ten sposób uda się uniknąć bardzo kosztownych napraw, które w przypadku najtańszych egzemplarzy z początka produkcji mogą wynieść jego równowartość. Piątą propozycją jest jak zawsze auto bardzo nietypowe, jakim jest Chrysler trzysta C. Rozpiętość cenowa tego auta jest ogromna. Możecie zarówno kupić auto z roku dwa tysiące siódmego za dwadzieścia, jak i za czterdzieści tysięcy. Uśredniając, kwota trzydziestu tysięcy wystarczy na zakup zadbanego auta z dwa tysiące siódmego roku z silnikiem wysokoprężnym o pojemności trzech litrów. Czy warto kupić niszową limuzynę? Uważam, że to naprawdę bardzo ciekawa propozycja. Z nazwiska Amerykanin, z pochodzenia Niemiec. Chrysler trzysta C wykorzystuje niektóre podzespoły starego Mercedesa klasy E. Za to lepiej wygląda. Rozmiary auta mogą wprawić nas w osłupienie. Limuzyna o długości pięciu metrów i szerokości prawie jeden przecinek dziewięć metra prezentuje się niesamowicie okazale.
W tym samochodzie wszystko jest ogromne, począwszy od wielkiej chromowanej atrapy, na napisach tylnej klapy kończąc. Nie ma mowy o jakiejkolwiek skromności. Chrysler ma w sobie moc przyciągania zazdrosnych i ciekawych spojrzeń. Nikt nie przejdzie obok niego obojętnie, a to musi o czymś świadczyć. Stylistyka jest bardzo ciekawa i niecodzienna. Jednak nie musi się podobać każdemu. To tylko rzecz gustu. Jeśli chodzi o wnętrze, kabina nie wygląda tak efektownie jak nadwozie. Atrakcyjne elementy stylistyczne, jak choćby analogowy zegar czy też białe tarcze prędkościomierza i obrotomierza, gryzą się z materiałami wykończeniowymi, oczywiście o przeciętnej jakości. Nie dotyczy to tylko siedzeń i kierownicy, które obszyto elegancką skórą. Za to nie można mieć zastrzeżeń co do wyposażenia kabiny. Jest niemal wszystko, co podnosi komfort jazdy. Krawędzie szyb przebiegają prawie na wysokości ramion, natomiast lusterka zewnętrzne znajdują się prawie na wysokości oczu kierowcy. Górna krawędź przedniej szyby jest tak daleko z przodu, że aby na skrzyżowaniu dostrzec sygnalizację, trzeba się położyć na kierownicy. Tego typu szczegóły w niczym nie przeszkadzają, ale tylko wzmacniają wrażenie jazdy czymś naprawdę egzotycznym. Tworzą tak zwany klimat, jeśli ktoś woli. Jeśli chodzi o silnik, polecam trzylitrowego diesla. Jednostka wysokoprężna tego kolosa to najmniejszy z dostępnej gamy silników. Jest to widlasty, turbodoładowany diesel osiągający moc dwieście osiemnaście koni i pięćset dziesięć niutonometrów momentu obrotowego. Silnik jest bardzo elastyczny i przyspiesza, wciskając pasażerów dość mocno w fotele już w najmniejszym zakresie obrotów. Jednym słowem może dostarczyć nam sporo emocji i frajdy z jazdy, szczególnie gdy zdejmiemy elektroniczny kaganiec E S P. Sprzęgnięty z pięciobiegowym automatem rozpędza tysiąc osiemset trzydzieści pięć kilogramów luksusu do setki w ciągu siedem przecinek osiem sekundy. Prędkość maksymalna to dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę, przy czym wcale się tego nie odczuwa. Jak na V sześć przystało, cechuje się wysoką kulturą pracy. Spalanie jak na gabaryty trzysetki i pojemność silnika są godne pochwały. Auto średnio spala około dziewięć litrów na sto kilometrów przy dość ostrej jeździe. Zaletą silnika trzylitrowego C R D jest nie tylko niskie spalanie i wysoki moment obrotowy, ale również fakt, że jest to silnik świetnie znany większości polskich mechaników i jeżeli już coś się zepsuje, naprawimy to niedużym kosztem. Reasumując, jest to auto dla ludzi lubiących się wyróżnić. Przy tym oszczędne, dynamiczne i bardzo dobrze wyposażone. Jeżeli szukacie nietuzinkowej limuzyny, to Chrysler trzysta C będzie dla Was idealnym wyborem. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o Wasze komentarze, jakie Wy polecacie limuzyny za trzydzieści tysięcy złotych. Pamiętajcie proszę również o subskrypcji kanału. Dziękuję.